Cześć, z tej strony Jan Kiliński z kanału Dirt It More. Witajcie na kanale Dartmoor Bikes. Dzisiaj w ramach serii Tech News opowiem Wam o geometrii rowerów grawitacyjnych. Na kanale jest już odcinek dotyczący geometrii rowerów dirtowych, odcinek może troszeczkę bardziej ekspercki. Dzisiaj chciałbym Wam wytłumaczyć tą całą geometrię ramy roweru w troszeczkę prostszy sposób. Będziemy bazować na geometrii rowerów grawitacyjnych, rowerów enduro, ale takich enduro może bardziej nastawionych na zjazdy, geometrii rowerów freeride'owych, jak na przykład mój Thunderbird FR, czyli rower typowo na bike park, rower na hopy, czym te geometrie od siebie się różnią i jak najlepiej dobrać rozmiar i geometrię pod własne preferencje. Jeżeli chodzi o geometrię, to temat już delikatnie liznąłem, ponieważ od kilkunastu lat w zasadzie wszystkie ramy Dartmoora są oparte o geometrię, którą ja przygotowuję. To jest oczywiście cała masa długości, kątów, zmiennych, ale nie ma zupełnie potrzeby, żebyście patrzyli na taki rysunek, na który ja patrzę. Wam przygotuję najważniejsze wymiary, żeby wam pokazać, na co warto zwracać uwagę, a na co nie warto zwracać uwagę. Zacznijmy od tego, że to, co możecie znaleźć na stronach producentów, na stronie Dartmoora też, to nie jest do końca geometria roweru, tylko to jest bardziej geometria ramy w takim zestawie osprzętu, jakim jest sprzedawany kompletny rower. Sama geometria ramy nie odpowie nam wprost, jak my będziemy się czuli na tym rowerze, ponieważ na samą geometrię roweru wpływają jeszcze dodatkowe elementy, między innymi takie rzeczy jak wysokość kokpitu, długość mostka, szerokość kierownicy, ilość podkładek i to dopiero buduje nam pełną geometrię. Więc już na sam początek chciałbym uczulić wszystkich, którzy porównują wszystkie cyferki, że sama rama to ciągle nie wszystko, chociaż daje nam pewną bazę do porównywania różnych rowerów. A na dodatek jeszcze musicie wiedzieć jedną ważną rzecz, że wsiadając na rower, to już nie będzie ta geometria, którą macie podaną na stronie, bo już siadając na rower, stając na pedałach, jesteśmy w tak zwanym zwisie, czyli sagu, czyli ugięciu wstępnym zawieszenia i już na tym etapie geometria jest troszeczkę inna. Dlatego ten temat jest naprawdę bardzo złożony. To na pewno nie wygląda prosto, ponieważ jest to geometria, na której ja pracuję. Dla Was ten rysunek obetnę tylko do takich wymiarów. Pierwszy wymiar to reach, czyli tak naprawdę podstawowy wymiar do porównywania rozmiarów rowerów. Kąt widelca, który ma znaczenie do tego, w jakim terenie będziemy jeździć. Długość i kąt rury podsiodłowej, która będzie miała głównie znaczenie na podjazdach. Długość tylnego widelca. Będzie od tego zależało, czy rower będzie fajniej zachowywał się na hopach, czy może jednak będzie bardziej stabilny przy zjazdach.
Parametr, który jest często pomijany, to BB drop, czyli znowu jak bardzo mamy obniżony suport względem osi kół i to by było na tyle. Uważam, że cała masa innych parametrów to albo jest nieistotna, albo wynika wprost z tych parametrów, o których powiedziałem, albo wynika ze specyfikacji roweru, ponieważ pewne rowery, na przykład rowery typowo super enduro, rowery typowo enduro, będą miały elementy wspólne i patrzenie na niektóre wymiary nie ma znaczenia, bo one będą plus minus takie same bez względu na model i producenta. Zacznijmy od pytania, które często pojawia się wśród ambitnych amatorów enduro. Jakiego masz reacha? Reach to dość ważny wymiar do zrozumienia, jaką pozycję będziemy mieli na rowerze, a tak naprawdę jak długi będzie dla nas ten rower. Jak widzicie, jest to wymiar, który mierzymy od środka główki, góry główki, poziomo do wysokości osi suportowej. Bardzo ważny wymiar, bo on nam będzie mówił prawie że wprost, jak daleko będziemy mieli od siebie kierownicę, kiedy będziemy stali na pedałach. To jak ona będzie wysoko, to jest element, który możemy regulować przez wysokość kokpitu, ale też będzie mocno zdeterminowany przez to, jak duże mamy przednie koło, jak wysoki mamy widelec, czyli ogólnie do tego, jakiego typu rower mamy. Więc przede wszystkim reach, odległość, którą dopasowujemy do siebie jako rozmiar, na którym będziemy jeździć. Zwróćcie uwagę, że ten wymiar w ogóle nie bierze pod uwagę siodełka, tego, gdzie to siodełko jest. A to dlatego, że mówimy o wymiarze, który będzie dla nas kluczowy podczas jazdy w terenie, w którym będziemy stać na pedałach, więc to, czy to siodełko będzie bliżej, czy dalej, nie będzie miało większego znaczenia. I tu widzicie, że na przykład porównywanie długości górnej rury, czyli wymiaru, który kiedyś brało się pod uwagę jako najważniejszy wymiar do mierzenia długości roweru, w ogóle jest pomijalny. I to jest bardzo ważne, bo jeżeli będziemy patrzeć na rower grawitacyjny, jak na rower klasyczny, nawet cross-country'owy czy do szosy, to będziemy patrzeć na inne wymiary, bo w innej pozycji na nim jeździmy. Zanim przejdę już konkretnie do dobierania długości reacha do waszego wzrostu i stylu jazdy, to musicie wziąć pod uwagę, że ten wymiar jest zależny od wielu rzeczy, między innymi od wysokości widelca. Na przykład możecie zobaczyć, że jeżeli jedną ramę mamy w kilku specyfikacjach, na przykład trailową i enduro, tak jak jest to w przypadku Rockbirda Trail i Enduro, to Rockbird trailowy przy tej samej ramie, dokładnie tej samej ramie, ale niższym widelcu będzie miał dłuższy reach. Dlatego, bo pochyla nam się rama do przodu i ta pozycja nam się wydłuża. Tak samo będzie bardzo dużo się zmieniało względem tego, jaki będziemy mieli kokpit. I to nie chodzi tylko o jego długość, bo jeżeli podnosimy kokpit, to też ogólnie skracamy naszą pozycję na rowerze. Nie skracamy rzeczywistego wymiaru reach, ale zmieniamy już ten odczuwalny. Jeżeli chodzi o sam dobór długości do wzrostu, no to na przykład tak jak mamy na stronie Dartmoora, mamy tabelę, gdzie dokładnie mamy podane od jakiego wzrostu do jakiego wzrostu, jaki rozmiar powinniśmy dobrać. I jeżeli wypadamy na środku rozmiaru, no to absolutnie nie ma wątpliwości, w ten rozmiar powinniśmy iść. Natomiast jeżeli wypadamy troszeczkę tak pomiędzy, jak widzicie przy niektórych wzrostach jesteśmy nawet w sytuacji, kiedy dwa rozmiary zachodzą na siebie i wtedy może Wam być pomocna taka specjalna tabela dopasowania, tak naprawdę instrukcja dopasowania roweru w zależności od stylu, jaki preferujecie. Jeżeli preferujecie jazdę szybką w dół, w trudnym terenie, zależy Wam na dużej stabilności, hopy są ok, ale hopy są jakby w drugim rzędzie. Przede wszystkim szybkość i stabilność przy mocnej jeździe w dół, to wtedy atakujemy ten większy rozmiar. Jeżeli szukamy roweru, który ma być dla nas bardziej zabawowy, do skakania, duże prędkości ok, ale to bardziej napęd na hopę, mniejsze ścianki, mniejsze nachylenia, to wtedy ten krótszy rower troszeczkę będzie bardziej zabawowy i będzie nas lepiej się słuchał przy mniejszych prędkościach. Ogólnie uważam, że jeżeli nie jesteśmy mocno zaawansowanymi riderami, to prawdopodobnie na początku naszej przygody rowerowej, żeby lepiej poznać technikę, jeżeli jesteśmy na granicy rozmiarów, to wtedy lepiej będzie wybrać mniejszy rower. W tym momencie standard długości reacha do dopasowania do wzrostu już się w miarę dobrze ustandaryzował i bez względu jaką markę wybierzecie, jeżeli wejdziecie na dopasowanie rozmiarów, to w większości ta długość reacha do dopasowania do wzrostu będzie bardzo podobna. Drugi wymiar to kąt główki. O kącie główki nie będę mówił pod względem dobierania rozmiaru albo też dobierania roweru, bo on jest bardziej zdeterminowany przez to, jaki typ roweru mamy. Czym będziemy mieli rower do jazdy szybszej i bardziej w dół, tym będziemy ten kąt mieli bardziej płaski. W przypadku rowerów downhillowych, rowerów zawodniczych będziemy mieli kąt główki nawet 62 stopnie. W przypadku rowerów enduro to będzie jakieś od 63 nawet do 65, rowery trailowe od 65 do 66 i rowery cross-country'owe nawet ostrzejsze niż 66. Z czego to wynika? Przede wszystkim musimy patrzeć też na geometrię roweru w okolicznościach, w jakich ten rower będzie jeździł. Jeżeli mamy teren, który jest w dół, to automatycznie ten kąt główki musi być bardziej pochylony, ponieważ on by się tak naprawdę zaczął w pewnym momencie chować, ten widelec, pod naszą ramę, rower byłby bardzo niestabilny. Dodatkowo, kiedy jedziemy mocno w dół, to zobaczcie, że te przeszkody uderzają w nasze koło od przodu, więc dobrze, żeby ten widelec nie tylko pracował góra-dół, ale też mógł amortyzować zgodnie z wektorem uderzanych, rozjeżdżanych przeszkód. Dodatkowo kąt główki pozwala troszeczkę inaczej prowadzić rower. Można założyć, że czym szybciej jedziemy, tym stabilniej nam będzie na bardziej płaskim kącie główki, ale z drugiej strony, jeżeli będziemy jechać wolno, to ten Ostry kąt główki będzie powodował, że ten rower będzie tam nam delikatnie myszkował. Nie będzie go się prowadziło tak lekko. Dodatkowo w przypadku rowerów enduro i takich rowerów, powiedzmy, które wybieramy jako rower tak zwany jiberski, czyli no powiedzmy, że trailowy, ale tak naprawdę bardziej do skakania, do jazdy na flow trailach, to jeżeli będziemy mieli bardziej pionowy kąt główki, no oczywiście nie jakoś ekstremalnie, ale tak z przedziału 65-66, to lądując będzie ta amortyzacja dużo lepiej pracowała, ponieważ ten wektor spadania na hopę jest bardziej pionowy i dlatego też rowery freeride'owe między innymi tym się różnią od rowerów downhillowych, że ten kąt główki mają bardziej pionowy. Kąt i długość rury podsiodłowej. Długość rury podsiodłowej to temat ogólnie oczywisty. Jest to długość pomiędzy osią suportu a górą rury podsiodłowej. Kiedyś te wymiary były naprawdę duże. To było normalne, że mieliśmy ramy, które miały rurę podsiodłową 20 cali, 21 cali, 22 cale. Teraz w przypadku na przykład Rockbirda w rozmiarze L, ten rozmiar to jest 18 cali, a każdy mniejszy rozmiar MK, SK to jest kolejne 20-30 mm mniej. Ważne jest to, żeby po prostu to siodełko było na tyle nisko, że jeżeli je opuścimy, to nie będziemy mieli problemu, żeby w terenie ograniczało nam między innymi pracę nóg i żeby nie było tak, że wpadniemy w dziurę i podbije nas siodełko. Ono w terenie ma być jak najniżej. Z drugiej strony musi być na tyle wysoko, żebyśmy mieli zakres pracy regulowanej sztycy, żeby się nie okazało, że my musimy bardzo mocno wyciągnąć regulowaną sztycę, plus jeszcze ją otworzyć, wyciągnąć jeszcze dłużej, bo dla konstrukcji ramy to jest niekorzystne, ponieważ jeżeli będziemy mieli ją za krótką, to możemy po prostu sztycą ułamać komin, urwać komin, a tego oczywiście nigdy byśmy nie chcieli. Myślę, że jeżeli i tak dobierzemy rower do siebie pod względem reachu, to producent dopasuje do nas długość rury podsiodłowej, więc na ten wymiar, pomimo że tak o nim dużo powiedziałem, nie powinniśmy szczególnie zwracać uwagi. No, chyba że naprawdę chcemy bardzo długą ramę i nie jesteśmy zbyt duzi, czyli będzie nam zależało, żeby to siodełko nie wędrowało nam zbyt wysoko. Drugi wymiar, który ostatnio stał się bardzo modnym wymiarem do porównywania wśród endurowców, czyli kąt rury podsiodłowej. Zwróćcie uwagę, że w zależności od tego, jak mamy pochylony rower, czyli czy jesteśmy na podjeździe, czy zjeździe, te kąty, o których już mówiłem, czyli kąt rury podsiodłowej, kąt widelca, będzie się zmieniał względem bezwzględnej płaskości, czyli powiedzmy względem grawitacji. I dlatego ważne jest to, żeby ta rura podsiodłowa w przypadku roweru enduro, który używamy na siodełku głównie podjeżdżając, była dosyć pionowa, żeby korygowała ten kąt, który jakby nadaje nam podjazd. Wiem, że może to brzmieć dosyć dziwnie, ale uważam, że jeżeli w temacie nie jesteście zbyt głęboko, to nie musicie na to patrzeć. Ja bardziej Wam tłumaczę, dlaczego tak bardzo ostatnio stało się popularne patrzenie na rurę podsiodłową. A teraz chciałbym Wam jeszcze dołożyć to, dlaczego ten wymiar, pomimo że wydaje się taki bezwzględny, jest trudny do porównania. Tak jak w przypadku mojego roweru, Rockbirda, czy większości w zasadzie rowerów enduro, nie mamy tak jak w klasycznym rowerze, że rura podsiodłowa idzie jedną linią do suportu. Robimy coś takiego jak mierzenie efektywnej rury podsiodłowej, efektywnego kąta rury podsiodłowej, wyprowadzając sztycet na wysokość mostka i wtedy sprawdzając, jak teoretycznie dla takiej wysokości będziemy mieli kąt. No i wszystko byłoby piękne, gdyby nie to, że jeżeli mamy duży offset, zmieniony kąt, na przykład tak jak tu, im mocniej wyciągniemy siodełko, to ten kąt względny będzie się zmieniał. I dlatego porównywanie tego wymiaru wprost, także zobaczymy sobie, tu mamy taki efektywny, tu taki efektywny, to jeden do jednego możemy porównać? Nie możemy. Dobrze się jest przejechać, zobaczyć, czy ten rower nam pasuje, ale ten wymiar, pomimo że stał się taki modny do porównywania, to ma zbyt dużo zmiennych związanych właśnie z offsetem rury podsiodłowej, że nie można porównywać go wprost. Wybaczcie, geometryczne geeki. Kolejny, moim zdaniem dość istotny wymiar to długość tylnych widełek. Ten wymiar potrafi się w rowerach enduro, a szczególnie w rowerach enduro w stosunku do rowerów freeride'owych, jibowych, zmieniać dość mocno, to jest długość tylnych widełek. Oczywiście ten wymiar też będzie się zmieniał w zależności od tego, czy będziemy mieli większe koło, mniejsze koło. Ostatnio też popularne stało się, że niektórzy producenci produkują tylne widełki w krótszych i dłuższych wymiarach. Pojawiają się jakieś takie <laughs> teorie, że powinna być odpowiednia proporcja przodu do tyłu i wtedy nam wypada to dobrze, ale nie powiedziałbym, że tylko z mojego doświadczenia, bo to byłoby oczywiście zbyt mało, ale z doświadczenia wielu zawodników, z którymi rozmawiam, długość tylnych widełek to jest długość, która jest bardziej preferowana niż wynikająca ze wzrostu. Chodzi o to, że jeżeli mamy krótsze, nie dłuższe, tylko krótsze tylne widełki, to rower będzie odczuwalnie bardziej zabawowy. Będzie teoretycznie łatwiej na nim wyskoczyć, ostrzejsze hopy, mniejsze prędkości, mamy ten rower typowo zabawowy, to te krótsze widełki będą zdecydowanie argumentem na plus. Jeżeli zobaczymy sobie na rynku, na rowery, które są przeznaczone właśnie do takiej bardziej zabawowej jazdy, między innymi jak właśnie ten mój Thunderbird FR, to one będą te widełki miały krótsze, 430 mm, 435 mm. Z drugiej strony, jeżeli będziemy mieli rowery nastawione na bardzo szybkie zjazdy albo rowery typu e-bike, czyli takie elektryczne ze wspomaganiem, to będziemy mieli ten wymiar dłuższy. Dodatkowo ten wymiar będzie dłuższy w przypadku, kiedy będziemy mieli koło 29 cali. Ja tutaj mam 435 mm przy kole 27,5 cala, no i jest to wymiar zdecydowanie z tych krótszych. Spokojnie możemy znaleźć wymiary dużo dłuższe, na przykład w Blackbirdzie 29 cali, ten tył był 450, czyli 15 mm dłuższy. Może nie tak dużo, ale dla tylnych widełek każde 5 mm naprawdę robi sporo różnicy. Bierzcie też pod uwagę, że czym mamy więcej skoku, tym prawdopodobnie te nasze widełki będą musiały być dłuższe i wynika to po prostu z tego, jak pracuje zawieszenie, bo jeżeli tylne koło zbliża się nam do ramy, a w zasadzie w 99,9% przypadków podczas pracy zawieszenia to koło się zbliża, to nie możemy mieć go bazowo krótko, bo jak będziemy niżej w zawieszeniu, to ono będzie już ekstremalnie krótko. Kolejny wymiar na naszej liście, który uważam, że jest bardzo istotny do omówienia, to jest wysokość suportu, a tak naprawdę obniżenie suportu. Tak jak mówiłem troszeczkę w filmie na temat dertówek, że obniżenie suportu to moim zdaniem najlepszy parametr pokazujący, gdzie ten suport jest. Bo mamy też coś takiego jak wysokość suportu, czyli wysokość mierzona od ziemi, na której stoją opony, do środka osi suportu, tylko że ten wymiar będzie bardzo mocno zależny od tego, jakie mamy opony, a tak naprawdę nie jakie my mamy opony, tylko jakie opony założył producent, a biorąc pod uwagę, że ten wymiar jest dość istotny w zakresie 3, 4, 5 mm, to ta różnica na oponie, która pomiędzy rozmiarami, modelami może być właśnie w tym zakresie, może dużo zmieniać, dlatego jeżeli chcecie porównywać ten wymiar, to proponuję Wam porównywanie go właśnie jako drop, czyli obniżenie, czyli czym większą mamy tą wartość, tym niżej mamy suport. Tu jest rzecz, na którą musicie koniecznie zwrócić uwagę, bo nawet bardziej zaawansowani zawodnicy nie biorą tego pod uwagę, a jest to bardzo istotne, że różnica promienia pomiędzy 27 a 29 cali to jest jakieś 18 mm. Czyli jeżeli mówimy o wymiarze takim, że na przykład mamy BB drop 17, a nie wiemy, jaki mamy rozmiar koła, to dla 27,5 cala to będzie naprawdę bardzo nisko suport, a dla 29 cali to będzie ekstremalnie wysoko. I co dokładnie nam daje to, że jest wyżej albo niżej suport? Na taki chłopski rozum moglibyśmy pomyśleć, w terenie suport dobrze wysoko, to przecież nie zahaczę zębatką, nie zahaczę pedałem, ale nie do końca, ponieważ tak jak w samochodach wyścigowych, żeby być szybkim i stabilnym, ten środek suportu dobrze jak będziemy mieli najniżej jak się da, ale nie za nisko. Z mojego doświadczenia dla roweru enduro takie 16 mm dropa przy skoku 160-170 mm to jest naprawdę nisko, jak jest niżej, to już naprawdę bardzo mocno wali się pedałem o ziemię. Bo jeszcze jedna ważna rzecz znowu do tego, żeby porównywać geometrię. Nie możemy porównywać BB dropa dla różnych wartości skoku zawieszenia. Ponieważ czym będziemy mieli tego skoku więcej, tym teoretycznie możemy wpaść suportem niżej, tym z założenia producent zakłada, że będziemy mieli większy sag, więc czym będziemy mieli więcej skoku, tym teoretycznie w naszej tabeli ten BB drop będzie mniejszy, ale rzeczywisty, kiedy staniemy na rowerze, wejdziemy tym sagiem w dół, to już będzie się obniżał. Dlatego jeżeli już porównujecie tą wartość, zresztą jak każdą inną powinniście porównywać dokładnie te same klasy roweru, bo porównywanie geometrii roweru dirtowego z downhillowym jest zupełnie, zupełnie bez sensu. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o wymiary, które moim zdaniem dobrze jest znać, rozumieć, które można czasem sobie porównać pomiędzy innymi rowerami. Zobaczcie, że wielu wymiarów, które często są przywoływane jako dobre do porównania, w ogóle nie podałem. Na przykład niektórzy często wybierają rower pod kątem bazy kół, czyli odsunięcia osi. To jest wymiar, który przede wszystkim zależy od tego, jaki mamy reach, a reach moim zdaniem jest ważniejszy w doborze rozmiaru niż rozstawienie osi. Druga rzecz, zależy od tego, jaki mamy tylny wahacz, a już powiedziałem, że ten tylny wahacz też jest zależny od tego, jaki mamy styl jazdy i zależy od tego, jaki mamy kąt widelca, bo czym bardziej płaski kąt widelca, tym rozstawienie osi będzie większe, więc porównywanie rowerów pod względem bazy kół jest po prostu totalnie bez sensu. Drugi wymiar, który też dużo ludzi używa do porównywania, to jest top tube, czyli długość górnej rury. Już powiedziałem Wam, że dużo lepiej liczyć to na reachu. Powiedziałem Wam, że w zależności od tego, jaki będziemy mieli kąt rury podsiodłowej, ta długość top tube'a będzie się zmieniała. Więc ogólnie porównywanie dwóch rowerów pod względem top tube'a może się okazać, że one będą miały absolutnie wszystkie parametry takie same. Różnica będzie tylko w kącie rury podsiodłowej i okaże się, że jeden jest dużo dłuższy od drugiego. A w porównywaniu w jeździe one będą w zasadzie identyczne, więc rozmiar top tube jest absolutnie wymiarem, który dla roweru grawitacyjnego nie powinien być brany pod uwagę podczas wybierania rozmiaru. Na pewno też zwróciliście uwagę, że nie powiedziałem o wymiarze stack. Powiedziałem o reach, ale nie powiedziałem o stack. Dużo osób od razu patrzy na te dwa wymiary jako reach i stack jako takie najważniejsze, że jeden to jest wymiar od główki do mufy poziomo, a drugi to jest pionowo. Zwróćcie uwagę, że już wspomniałem o tym, że ten wymiar pionowy jest bardzo nieobiektywny, ponieważ nie bierze pod uwagę kokpitu. Często jest tak, że producenci robią małą główkę, dają więcej podkładek pod mostkiem, dają wyższe albo niższe kierownice właśnie po to, żeby dopasować tą wysokość kokpitu. A jeżeli będziemy patrzeć tylko na geometrię suchej ramy, to możemy wpaść w pułapkę tego, że nam będzie się wydawało, że rama ma mały stack, a kompletny rower będzie tak wyposażony, że ten stack będzie po prostu dodany przez te dodatkowe komponenty kokpitu. Więc też wymiar stack moim zdaniem nie jest do końca super do porównania. Mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że w tym momencie już więcej rozumiecie o geometrii. Pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, to jest nowy kanał, ale na pewno będzie się tam pojawiało bardzo dużo informacji technicznych, ale nie tylko. Trzymajcie się, cześć!